Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z budowy domu pięć dziewięć na pięć dziewięć w Gubinie. Dzisiaj będziemy wyciągać ściany fundamentowe z bloczków. Bloczki zostały przywiezione, fajne, prościutkie, troszkę wyższe, bo czternastki, no i troszkę cięższe, ale sobie poradzimy. Dużo osób pytało się o tą, tą, tą wargę tutaj, po tych deskach, co trzymały szalunki. Oczywiście można byłoby to ładnie zebrać, ale stwierdziliśmy, że sobie nadlejemy takim betonem. O. B dwadzieścia pięć i B dwadzieścia pięć. Jak najbardziej można sobie zrzucić na równo z szalunkami, wtedy nie ma tego problemu. Albo zrobić sobie tak, tak i tak, takie literę U, żeby sobie te szalunki trzymać. Natomiast my stwierdziliśmy, że sobie nadlejemy. Zawsze tego betonu będzie troszkę więcej. Dobra, przebieramy się, bo przyjechaliśmy dopiero sześćset trzydzieści kilometrów i bierzemy się za robotę, ponieważ dzisiaj chcemy koniecznie wymurować te wszystkie bloczki, te tutaj, te tutaj i zrobić zasyp i izolację, a jutro o szesnastej chcemy zrobić chudziaka. Więc mamy dużo pracy, więc bierzemy się za robotę. Dobra, to się zawinie. Jest na tyle dużo, że się zawinie.
Dobra.
Druga strona.
Mam.
Podnieś. Tyle gdzieś, tak?
No. Wyżej. Wyżej.
Tak teraz?
Tak, teraz. Mocno. Jak naciąg, jak pasek na trójkącie.
Tak mówisz?
Ła.
To i tak jak położysz pierwszy rządek, to sobie lekko skorygujesz. Trochę średni ten sznurek.
Bo musisz.
Nie, bo on tu już się rusza. Może on się zakręca? Nie, on się powinien ruszać. No nic.
Zaraz.
Tak teraz czy wyżej?
Wyżej. Ciut. O! Firmowe stringi.
I teraz najważniejsza czynność w całej budowie, czyli po tyczeniu, po wszystkim trzeba sprawdzić przekątne.
Moment. No.
trzydzieści pięć. Tu ma się zgadzać, bo inaczej będzie problem później z dachem. W ogóle będzie nie tak, jak powinno być. Masz?
No.
Proszę bardzo. trzydzieści pięć.
Ha. Janusze robią.
Porządna betoniarka.
Miała ryja, jak kopara.
Zaraz wyropujemy i nie będzie się kleiła zaprawa do niej. To jest ważne. Bo tak to będziecie bez przerwy myli, myli, stukali i betoniarka zaraz po sezonie pójdzie do śmieci. Nawet nie po całym sezonie. A tak to się wyropuje i tłuste. Zwłaszcza jak na budowie nie ma wody. Trzeba dbać o coś takiego, bo sprzęt wiadomo. Może nie był jakiś najdroższy, ale później będzie potrzeba i nie będzie.
Dobra, daj taczki, to się wykipruje. Powinno być. Całe wywalamy? Poruszaj taczkami, o właśnie. Luks. Daj od razu wodę. Z sobą na jednym plastyfikatorze robiliśmy. Poza tym tu jest trochę kamieni, co widać nawet na załączonym obrazku. Więc jest trochę niewygodnie. Mam nadzieję, że nowy piasek dojdzie. Bo ten to tak bardziej na zasypkę niż do murowania. Ale nic. Damy radę. Dobra.
Przed chwilą dostaliśmy telefon, że nie będzie betonu dzisiaj na szesnastą, ponieważ mają bardzo dużo zamówień. Jutro będzie dopiero na dziewiątą, dziesiątą rano. Dlatego w sumie fajnie i nie fajnie, bo chcieliśmy dzisiaj mieć wyciągnięty stan zero, ale porobimy izolację wewnątrz, zewnątrz, zasypiemy kanalizację na spokojnie. Jutro przyjedzie beton, to od razu lecimy ze ścianami. Albo dzisiaj zaczniemy, albo dzisiaj zaczniemy ściany już murować, bo czekamy właśnie albo na Solbet, albo na Ytong. No dobra, tu zaraz się odstuka. Gęste, no. Troszkę za gęste wyszło. Ale ten piasek taki średni jest.
Kończymy murować czwartą, czwartą warstwę. Stwierdziłem, że wyznaczę sobie punkt pod furtką, żeby wiedzieć, gdzie będzie punkt zero, ponieważ tutaj ma być równo z dołem furtki, wszystko wyrównane, ma być kostka i według moich obliczeń coś takiego powinno wyjść, ponieważ cztery warstwy są. Wstępnie rozmawialiśmy o pięciu warstwach, ale inwestor nie chce schodka. Ja też bardzo nie chcę murować, jeżeli mają być schody, ponieważ no, ładnie według mnie wygląda to bez schodków. I teraz tak to będzie wyglądało. Cztery warstwy, wiadomo, w środek piasek, kanalizacja, zamówimy beton B piętnaście bodajże, zalejemy, wcześniej zagęścimy i na to kładziemy dookoła jedną wódkę z pustaka już dwudziestki czwórki, z tego samego, który będzie na cały dom, i później będzie próg. Czyli po prostu ta dwudziestka czwórka to będzie miejsce na izolację, czyli na steropian, na odpływy, na ewentualnie na prąd i według mnie coś takiego powinno wyjść. Czyli widzicie, ja robię taką, e, powiedzmy ten bloczek na piąt, to jest dwudziestka czwórka i ja po prostu w taki sposób robię na media wszystko. Więc według moich wstępnych obliczeń tak to powinno wyjść. O, tak to powinno wyjść. Czyli żeby było na, na równiutko, to musi być tak jak w kanalizacji. Centymetr na metrze. Pamiętając o tym jeszcze, że tu idzie zaprawa. Więc jeszcze około dwóch centymetrów pójdzie do góry. Ale coś takiego. Czyli kosteczka, wejście do domu, równiutko, równiutko i pod same drzwi. Wydaje mi się, że będzie ok. Czekam jeszcze na potwierdzenie od inwestora, czy się, e, czy tak robimy, czy wyraża zgodę. Jak tak, no to zamawiamy, zamawiamy zasyp, bo tam już trochę przyjechało, zasypujemy, wcześniej izolujemy, tak żeby ogarnąć to. Miał być beton dzisiaj na szesnastą, ale jednak betonu nie będzie. Koniec pracy. Myjemy sprzęty, uciekamy. Tyle udało nam się zrobić, można powiedzieć, półtora dnia, czyli wymurować ściany fundamentowe, zaizolować, zrobić zasyp. Poprosiliśmy pana tutaj obok, żeby przyjechał. Nie nagrywałem nawet tego, bo nie mieliśmy czasu, bo nie ukrywam, że mamy tutaj urwanie głowy, bo chcemy za trzy dni już wieniec zalewać. Więc poprosiliśmy go, żeby wsypał na środek, a my ręcznie rozwalaliśmy na boki, bo jednak te mury są jeszcze, jeszcze takie średnio związane. Kanalizację zrobiliśmy jeden centymetr na metrze spadku, rura sto sześćdziesiąt.
No i tak to wyszło. Tak to wyszło. Mam nadzieję, że jutro będzie troszkę luźniejszy dzień, bo nie ukrywam, że aż biegamy tutaj po czternaście godzin, żeby się ogarnąć, żeby to wszystko zrobić tak, jak chcemy to porobić. Jeszcze jutro pustaki mają przyjechać z Castoramy, nawet nie wiem jakie, być może Solbet albo H plus H. I planujemy do piątku, miejmy nadzieję, że się uda, zalewać wieniec. Zalewać wieniec, bo później nas tutaj nie będzie dwa tygodnie. Wieniec by fajnie sobie tutaj wysechł i moglibyśmy już robić strop drewniany.